Siemanko, z tej strony SuperZa zero dziewięćdziesiąt i zapraszam was na rewanżowe spotkanie Vive Targi Kielce kontra Montpelier. Jak widzicie, już ładuje się. Słuchajcie, co? Dlaczego nie widzieliście od początku, tak jak ja zazwyczaj to robię? No bo wcisnąłem po prostu rewanż od pierwszego meczu. I tylko tyle. No dobra, więc lecimy z tym koksem. Trzeba jakoś poradzić sobie. Broni Szmal, dobrze rozpoczyna się to spotkanie. Jurecki jeden zero. Dobrze, dobrze to wygląda. I teraz y, y, nie mogę teraz.
Za.
Y,
Goście przyszli. Ale serio.
uwaga. Tkaczyk dwa jeden.
Dobra, idziemy.
Okej, przepraszam was za to małe zamieszanie, ale to nic. Tkaczyk, Tkaczyk. Grzegorz Tkaczyk dobrze gra w defensywie. Aj, Szmal. Przejście, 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 to jest szansa dla drużyny kieleckiej. Ale czy złapią tą piłkę? Tak! Stojkowicz, gol, gol, Rastko Stojkowicz, trzy jeden. Dobrze, Stojkowicz. Świetnie w defensywie gra Rastko, widzę w tym spotkaniu. Dobrze, dobrze. Piłka dla Montpelier i prawdopodobnie tak jest. Gol. trzy do dwóch. Tkaczyk, Tkaczyk. Gol. cztery dwa. Dobrze, dobrze dla kieleckiej drużyny się układa, proszę. Montpelier czyżby wyciągnęła jakieś wnioski z pierwszego spotkania? I gol dla Montpelier cztery do trzech. Na razie cios za cios. Od tego stanu dwubramkowej przewagi dla Kielczan. Teraz Tkaczyk rzuca bramkę. Idzie akcja Montpelier. Tkaczyk przejął tą piłkę. To może być ważny moment tego spotkania. Gol! Grzegorz Tkaczyk. Jest sześć trzy dla drużyny kieleckiej. Czyżby to miało tak wyglądać w tym spotkaniu?
Gol za gol. Aj gol. Aczkolwiek Kielce mają przewagę. Mają. Tkaczyk. siedem cztery. Brawo. Dobrze, dobrze to się układa dla Kielczan. Wygrali pierwszy mecz. Jach, gol dla Montpellier. Tkaczyk. Dwie minuty kary dla Bojnowicza. Tkaczyk, gol. osiem pięć. A i szkoda, że nie przejęliśmy tej piłki i tracimy bramkę w przewadze. I ta przewaga na remis jeden jeden. Tkaczyk, gol. Dobrze. dziewięć do sześciu. Dwudziesta pierwsza minuta meczu. Stojkowicz, Stojkowicz i to jest cztery gole różnicy to są. Oczywiście nie jest. Stojkowicz znowu ma piłkę. To jest niesamowite. Stojkowicz i to jest pięć goli różnicy. No to już jest pokaźna przewaga. Gol dla Montpellier. Może coś z obrotowym, e, ze skrzydłowym, bo w tym meczu nie grałem. Olafsson i gol. dwanaście do siedmiu. Aj, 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 teraz głupio tracimy tą bramkę. Szkoda, no ale mamy przewagę. Tkaczyk i kolejny gol. trzynaście osiem. Dobrze, dobrze. I gol. Kolejna y, niepotrzebnie stracona bramka w taki sposób, w taki, w tak łatwy sposób. Tkaczyk. Pięknie. czternaście dziewięć. Minuta do końca pierwszej części gry. Dobrze, dobrze, dobrze. Nie zdążę oddać rzutu. Tak jest. Prowadzimy po pierwszej połowie czternaście dziewięć. Zobaczcie tą skuteczność. sto procent. Brawo. No dobra, jedziemy dalej. Druga połowa. Takiej skuteczności to ja jeszcze nie widziałem. Tkaczyk. Już nie ma skuteczności sto procent. No szkoda, ale...
Wow. Naprawdę. Aj, gol. Gol dla Montpellier, czternaście dziesięć. Tkaczyk. Tkaczyk. I drugi atak z rzędu nieskończony. To jest szansa dla Montpellier, ale nie wykorzystują tej szansy. Ależ zaskakujące podanie, ale przejście. Niestety, dla drużyny kieleckiej oczywiście. Montpellier się cieszy, ma kolejną szansę na odrobienie chociaż nieco tych strat, ale znowu jej nie wykorzystują. Leci kontra drużyny kieleckiej, Stojkowicz. Co za kontratak! Co za kontratak w wykonaniu drużyny kieleckiej. Uwaga! I gol. Gol. piętnaście do jedenastu. Tkaczyk. Kolejna bramka. szesnaście jedenaście. trzydziesta dziewiąta, teraz czterdziesta już minuta meczu. Broni Kasa. Broni Szmal. dwadzieścia minut do końca. Olafsson siedemnaście jedenaście. Pięknie to wygląda. Dla kieleckiej drużyny I gol dwunasty dla Montpellier. Tkaczyk. Tkaczyk. Nie ma bramki. Szkoda tej sytuacji. Ale piłka dla drużyny kieleckiej. Czy to będzie szybka kontra? Nie. Spokojnie, spokojnie rozgrywają tą akcję Kielczanie. Ale nagle przyspieszają i to był zły pomysł. Przejście, przejście, przejście. Stojkowicz. Osiemnasty gol. osiemnaście, dwanaście. Stojkowicz przejął piłkę. Rastko Stojkowicz dziewiętnaście dwanaście. To jest siedem goli różnicy. Można to jeszcze odrobić. A i gol dla Montpellier. Ale jeśli nic się nie stanie, to Kielczanie zgarną drugi punkt. A i od bramki zawodnicy Montpellier. I gol. Widzicie, odrobili już bramkę jedną.
I gol, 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 gol Grześka Tkaczyka. To jest dwadzieścia do czternastu. Tkaczyk, Tkaczyk czy rzuci? Tak jest! I odbudowana jest ta przewaga. To jest po sprawie, moi drodzy. Tak, to jest po sprawie. Śmiem twierdzić. Będzie dwa zero. Tkaczyk nie trafia, ale to nic nie szkodzi. To jest już za mało czasu, żeby odrobić tak wielką różnicę. Prawdopodobnie będzie dwa do zera dla drużyny kieleckiej. Proszę bardzo, co się dzieje? pięć minut do końca. Olafsson. A i broni Szmal, piłka dla Kielczan. Złapał ją Buntić, Buntić, Buntić! Rzucił bramkę. dwadzieścia dwa do czternastu. To jest już po sprawie, moi mili. To jest już po sprawie. Uwaga jeszcze. Gol dla Montpellier. Dwie minuty do końca. A czemu by... Nie Olafsson, tak jest. Gol. To będzie minuta już jest do końca. To jest koniec. Kolejna przejęta piłka. Tkaczyk. Do Jureckiego. Jeszcze Jachlewski. Gol. I koniec. dwadzieścia cztery do piętnastu. Zmiażdżenie przeciwnika i Vive Kielce prowadzą już z Montpellier dwa do zera w rywalizacji do trzech zwycięstw i prawdopodobnie już są tylko o jeden krok od mistrzostwa YouTube Playoffs w sezonie numer jeden. Jak widzicie, skuteczność niesamowita naszej drużyny osiemdziesiąt pięć przecinek siedem procent, a więc zdecydowanie byliśmy lepsi od y, drużyny przeciwnej. No, no cóż, statystyki zdecydowanie pod naszą korzyść. No więc dobra. Y, trzeci mecz. Montpellier y, zagra u siebie. Y, jeśli będzie potrzeba, czwartego również zagra Montpellier u siebie. No i ten, ten jeden, na pewno jeden mecz będzie w przyszłym tygodniu, a jeśli będzie potrzeba więcej, no to również ten drugi mecz będzie yy, prawdopodobnie, yy, znaczy nieprawdopodobnie, tylko na pewno yy, Montpellier zagra u siebie. No dobra, a więc yy, ja będę się z wami żegnał. Trzymajcie się, ziomki, na razie, cześć!